Ona buzię ma piękną i chce być ze mną, chyba się w niej zabujałem. Pokaż, co tam masz, masz, kręcisz mnie swym ciałem. Lubię, kiedy jest blisko, na sobie czuję dotyk jej rąk. Kiedy jestem z nią, z nią, wszystko znika na Wszystko znika na
Cześć, siema, witam was serdecznie w kolejnym vlogu. Mamy siedemnastego października, po godzinie, no jest za chwilę dziesiąta. Za chwilę dziesiąta i tak. Co dzisiaj, dzisiaj? No. Dzisiaj bronowanie. Bronowanie. Bronuję sobie pod wywóz obornika, rozrzucenie obornika i orka zimowa. Z racji takiej, że nie udało mi się nigdzie załatwić żyta, więc no pójdzie, pójdzie właśnie obornik i orka zimowa. Także bronujemy. Teraz jadę właśnie tak na ukos, żeby tak mniej więcej jeszcze wyrównać, bo już z góry na dół jechałem. Teraz tak wiecie, żeby wyrównać. No i tak to się prezentuje. Bo teoretycznie miałem obornik, obornik wywozić na wiosnę, ale rano zawiozłem jeden kurs do szklarni i mówię do taty, wiesz co, chyba będziemy rozrzucać na całym. A z racji tego, że tam nie było żadnego poplonu, jak wiecie, no to będziemy rozrzucali właśnie pod, yy, pod ziemniaki tutaj w głównej mierze, bo nie wiem, co tu jeszcze przyjdzie oprócz ziemniaków.
Więc no mówię, rozrzucimy i będzie fajnie. Dobra, słuchajcie, mamy już pół do trzeciej. No właśnie wracam z obiadu. Jadę dalej rozwozić. Zobaczcie, co się stało. <laughs> Nowa opona założona była. Możecie się śmiać, że to nie są opony do koła w ogóle, do takiej przyczepy. Ale powiem wam, że nawet nie miałem połowy takiej dobrej, zasypanej i u góry. Jeszcze rano tata nią jeździł, sprawdzał, aż się podbijał do góry. Zobaczcie, obornik wożę. Ten już mam przywieziony, tutaj tacie przywiozłem, bo mówił, że mam mu przywieźć. Jest taki dosyć spróchniały, taki przegnity, ale suchy. Ale suchy. No. Dobre i to, słuchajcie. I tak, wożę tutaj, gdzie wam mówiłem, że będę woził. No i zobaczcie, on się tak fajnie prezentuje, taki czarny. O, same takie grupy. O, no nie jest taki za suchy też. Miejscami jest naprawdę fajny. Taki tłuszczowy. Tłuszczowy, fajny. Jak z młot polo. No ale tak, wozimy. Wożę, już mi niedużo zostało. Jest trochę chyba mniejsza kupa niż była wtedy na wiosnę. I tak sobie ładuję elegancko. No i tu stała przyczepa, tak jak ten wózek ładowałem, ładowałem, przyszedł jeszcze szwagier. Yy, jeszcze patrzę do niego, jeszcze mówię do niego. Ugina się tam czy nie? No nic się nie ugina, ładuję, ładuję i nagle fu! Dało taki huk, że sąsiad już patrzył, co się teraz dzieje. Mówię, no kurde, nie może być. Ale jakoś udało się wyładować, zajechałem tam na dół, wyładowałem. No i co? Tata jechał po gumę i nie wiem, czy będę woził do końca wózkiem, czy jak, bo już tu niewiele zostało. Taka dobra dwie, dwie godziny roboty tutaj. Pomału sobie wożę, od dziewiątej zacząłem. Za chwilę mamy trzecią. Ale wiecie, przerwy. Tam coś, tam coś i tak to wygląda. I tak idzie naprawdę mega szybko niż wtedy na wiosnę, ale wtedy na wiosnę, uwierzcie mi, było, był jeszcze zmarznięty.
Też się ciulowo ładowało i cały tydzień mi to zeszło, ale też się pracowało. I więc taka godzina po robocie, tak po pracy się robiło. Ale się dało radę, dało. O, zobaczcie. Dobrze, obornik mam wywieziony. Troszeczkę go tam jeszcze tak przykryłem. O, tak to się prezentuje. Może jakoś nie wygląda to za dobrze, ale, ale mam nadzieję, że tak nie będzie teraz no suchy. I dobrze się go zaorze. Także tak to wygląda. Jedzie pomoc. <laughs> Dobra, nagram sobie głos tutaj z laptopa ze względu na to, że słabo było mnie słychać, więc no powiem wam, że oram już sobie tutaj na zimę, już mamy zaorane, no ale niestety stała się awaria, której się nie spodziewałem tak do końca. Padła mi skrzynia biegów w Samusiu. Właśnie dzisiaj piątek, chciałem tam jechać dokończyć poprzeczniaki. No ale niestety no nie udało mi się, więc yy, myślę, że coś uda mi się nagrać w poniedzieli. Po, powiem wam, co się stało z Samusiem, jaka była awaria. Także cały weekend znowu przy ciągniku będzie. No ale powiem wam, warunki do orki były fajne. Eee, troszeczkę tam musieliśmy też pospawać pług, bo no nie wytrzymał. Już ma swoje lata i, i chyba będę go już sprzedawał. Także no tak to wygląda. No powiem wam, no, no orka zimowa już tutaj teoretycznie można powiedzieć, że koniec sezonu. I co by tu mogę powiedzieć, że dawno już nie praktykowałem obornika pod orkę zimową, więc zobaczymy, jak to się sprawdzi, bo ostatnio chyba taka orka była w dwa tysiące osiemnastym. Tak, dwa tysiące osiemnasty to już, o Jezus, troszeczkę lat jest. I co? No i zobaczymy, jak na wiosnę będą, jak w przyszłym sezonie tutaj właśnie będą plonować ziemniaki. Czy coś podbije mi z plonu, czy odejmie. I tyle w temacie. Mówią, że na zimę lepiej jest zaorać obornik, bo lepiej to przegnije. I tyle w temacie. Ja wam dziękuję za tego vloga. I trzymajcie się do następnego.